Hej, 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 ludzie, tu jacurex. Tą muzykę to bym przyciszył najlepiej. Oczywiście gram na średnim, jak zwykle wszyscy, jak każdy. O. <clears throat> Dużo ludzi ogląda moją lojalność Sanforda, tego Marika, czy coś takiego. <clears throat>
Zaraz. Nigdy cię tu wcześniej nie widziałem. Nie mów, że udało ci się prześliznąć obok orków.
Ja tylko tędy przechodziłem.
Wyglądasz, jakbyś coś knuł. Zgłosisz się w ciągu 3 dni do Marika, przywódcy najemników w Monterze, albo będziesz miał kłopoty, jasne?
Jak mogę się dostać do Montery?
Jeśli udasz się ścieżką na północ, dotrzesz tam szybciej, ale na pewno zaatakują cię bandyci. Lepsza jest ścieżka na zachód. To dłuższa droga, ale mniej niebezpieczna.
Rozumiem.
No. Mapę sobie kupiłem w Ardei od tego głównego dowodzącego. Zawsze robiłem. Nigdy tych nie wycinałem tych. Puh. Trzeba mieć pełną staminę.
Nie słuchałbym tego.
Twoja kolej! Ani kroku dalej.
Cuda, na trudnym to było takie trudne. Przedzieranie się tym, walczenie z dzikami, z wilkami, z cokolwiek wyskoczyło, to już musieliśmy wczytywać i zapisywać. No. Cud, cud, miód i orzeszki normalnie. A Montera tu jest. Montera. O właśnie, dziki. O tym się mówi właśnie. <clears throat> No to mamy teraz pierwszą część. Zgłoś się do Marika, więc się w 3 dniach trzeba się zgłosić. Marik będzie miał misję najdłuższą w całej chyba grze. No jeszcze te artefakty, ale z tego jest dłuższa. Spróbuję zrobić wszystko tak jak należy. Ale to nie jest takie trudne. Nie jest takie proste.
Naprawdę myślisz, że...
Gdzie ten Marik?
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Stanford jest tu. Zaraz. Od wejścia. Marik jest tutaj, powinien być.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Mimo wszystko tak nie może być.
Nie?
Dobrze ci radzę.
Źle zapamiętałem, czyżby?
Tak, pewnie.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Miło się z tobą gadało.
Dobra, prześpijmy się.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Powinien był wiedzieć.
Jasne, czemu nie?
Mnie to nie przeszkadza. Robi się coraz gorzej.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Może źle zapamiętałem, dobra. Może źle, mogłem źle zapamiętać. Marik jest.
Zgubiłeś się?
Tego tolerować.
Kim jesteś?
Nazywam się Marik. Jestem przywódcą i trenerem najemników w Monterze. Jeśli będziesz się tu awanturować, odpowiedzialność spadnie na mnie, a tego byś nie chciał, jasne?
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
Kazał mi się do ciebie zgłosić dość niesympatyczny najemnik, niejaki Domenik.
A tak, kazał ci tu przyjść? Aha, no i przyszedłeś.
Dobra, to jest pierwsza część. Zgłoś się do Marika. Marik, wtedy on się przemieszcza. Sprawdźcie to.
Naprawdę myślisz, że...
On do wejścia do chaty. Normalnie on stoi tutaj.
Dobrze ci radzę.
Pierwsze, jakby wstęp do tego zadania to jest to.
Naprawdę myślisz, że...
Ciebie to nie obchodzi.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Widzicie?
Gorzej już być nie może.
Widzicie? On będzie tu sobie stał.
Jasne, czemu nie?
Mapka jest tutaj. Nie mam.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Dobrze. Dzięki, zapisujemy. Pierwsza część zadania wstępu do... Jak lojalni są najemnicy w Monterze. Pa, pa. Pa, pa. 5 minut.